Nad morzem, w górach, na Mazurach, a może w Zawadzkim? Sprawdziliśmy, co mieszkańcy gminy Zawadzkie planują na czas letni.
No się siedzi, jak to na emeryturze, nie? I w domu się porobi, pogotuje jedzenie i to wszystko.
Niestety w tym roku dopiero w listopadzie będę miała pierwszy urlop. No i właściwie tak myślę, że trochę remontowo w domu. Remonty.
Jesteśmy u rodziny, przyjechaliśmy do cioci na urodzinki i proszę pana, reszta rodziny wybiera się na kajaki dzisiaj. Poprawiła się pogoda, może coś z tego będzie. No a potem wybieramy się na 2 tygodnie do Rewala na urlopek. Młodzież przeważnie kajaki, no i dyskoteka. No. A tak to nie wiem, tu ciocia mnie informuje o nowościach.
Jak widać, Zawadzkie ma wiele do zaoferowania i nawet po powrocie z wakacyjnych wyjazdów nadal czuć wypoczynek.
Wyjeżdżam ze znajomymi za granicę, tak. Na Węgry. Tam będziemy nad jeziorem takim słynnym, nie pamiętam, jak się nazywa, ale wyjeżdżamy <laughs> właśnie za niedługo.
No ja jestem w domu, mam wnuka i muszę wnuka pilnować. Nie spędzam nigdzie na urlopie.
A ile wnuk ma lat?
7.
No właśnie, gdzie pani chodzi z wnukiem w takim razie?
No, wczoraj byliśmy na Orliku tutaj na piłkę nożną grał, nie?
Gmina Zawadzkie to nie bez powodu turystyczne centrum Opolszczyzny. Tutaj wakacje na pewno się udadzą.